Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Vader, a oto kolejny holokron. Serdecznie zapraszam. Słuchajcie, o ugrupowaniach wywodzących się spod sztandaru Zakonu Jedi można powiedzieć bardzo wiele, chociaż nie ma tego tak naprawdę jakoś wybitnie dużo. Niemniej jednak, jednym z tych bardziej tajemniczych ugrupowań możemy nazwać spokojnie ugrupowanie znane pod nazwą Szarzy Jedi. W momencie, kiedy Republika rosła w siłę, wraz z nią rósł w siłę Zakon Jedi. To doprowadziło do tego, że w samym zakonie zaczęły pojawiać się jednostki, które miały swój pogląd na to, jak powinna wyglądać cała sprawa. Doprowadziło to z kolei do schizm, które doprowadziły do powstania ugrupowania zwanego Sithami, o którym już sporo wiemy z poprzednich filmów, albo jeśli ktoś doczytał, to tym lepiej. Doprowadziło to do różnorakich wojen, głównie pomiędzy Republiką oraz Zakonem Jedi przeciwko Sithom i Imperium Sitańskim. Niemniej jednak około trzeciego tysiąclecia zaczęły pojawiać się jednostki, które wraz z wybuchem kolejnych wojen Sithów twierdziły, że sprawa Jedi powinna wyglądać jeszcze inaczej. I mieli swój pogląd. Nie chodziło tutaj w żaden sposób o odejście zupełnie od technik Jedi, nie, wręcz przeciwnie, chodziło o połączenie technik rycerzy Jedi oraz technik sitańskich. Ponadto te właśnie jednostki chciały jak gdyby z tego wyłączenia spod jurysdykcji zakonu Jedi, tudzież Rady Zakonu. Pierwszą osobą, która postanowiła się wystąpić właśnie z takimi postulatami, był padawan Jolee Bindo. Warto wspomnieć, że brał on udział również w wojnie przeciwko Revanowi oraz Malakowi. Grupa, którą on stworzył, stanowiła podstawę dla innych grup, które również z tego się wywodziły oraz współdziałała z Zakonem Jedi przez jakieś kilka tysięcy lat tak naprawdę. A nawet około pierwszego tysiąclecia przed bitwą Yavin, jak gdyby opis tej grupy został zawarty w podręczniku Droga Jedi, którą napisał Restle Quist, który w tym czasie akurat był bibliotekarzem, znaczy szefem, jak gdyby takim nadzorcą całej biblioteki zakonu. Pisał on tą grupę, i tutaj cytat, jako jednostki niezależne oraz potencjalnie niebezpieczne dla nauczania zakonu Jedi. Szarych Jedi wywodzą się grupy, które działały na mniej więcej podobnej zasadzie, jednakże się troszeczkę różniły, jak gdyby w pewnym sensie. Niemniej jednak, pierwszą grupą, którą warto wymienić, są to Mistycy Voss, którzy jakoś wybitnie nie odbiegają od jak gdyby Szarych Jedi, co po prostu oni twierdzili, to była grupa bardzo kontemplująca, bardzo filozoficzna, którzy mieli swój pogląd na podział mocy, swój pogląd na to, jak powinna się ona rozdzielać i tak dalej. Mieli zupełnie swój pogląd na jej naturę. Niemniej jednak Zakon Jedi postanowił ich przygarnąć, znaczy postanowił ich wziąć pod protekcję, jednakże nie spodobało im się to, co oni głoszą i chciano ich na siłę wcielić jak gdyby do szeregów Szarych Jedi. Co wiem, mistyków Voss możemy spotkać w grze The Old Republic.
Kolejną grupą, która jak gdyby jest przywoływana, aczkolwiek rzadko kiedykolwiek jest gdzieś omawiana. Jest to grupa zwana Jensaarai. Grupa ta została utworzona w czasach wojen klonów. Oparta została na naukach mistrzyni z czasów starych wojen Sithów, Radnun. Prowadzeni oni byli na początku przez upadłą Jedi Nico Styris. Ich filozofia i metodologia opierała się na mieszaniu technik Jedi oraz Sithów. Pomimo iż utrzymywali dyscyplinę potrzebną do opierania się wpływom ciemnej strony mocy i skupiali się głównie na taktykach defensywnych oraz na umiejętnościach związanych z kontrolą i władaniem mocą. Po upadku Imperium zawiązali oni sojusz z nowym zakonem Jedi Luke'a Skywalkera, a nawet ich jak gdyby członkowie byli studentami w Akademii Jedi założonej przez Luke'a Skywalkera na Yavinie 4. Kolejną grupą, którą warto wspomnieć, ponieważ o niej tym bardziej jest mało gdziekolwiek, jakkolwiek, są Rycerze Imperium Fela. Jest to nowe galaktyczne imperium, które powstało około 44 roku po bitwie o Yavin. I tak naprawdę byli to rycerze, którzy służyli imperatorowi Felowi. On pomimo tego, iż nie lubił samego Palpatina, to sobie stworzył coś na wzór jego proroków ciemnej strony. Tak jak Palpatine stworzył sobie proroków ciemnej strony na wzór zakonu Jedi, tak? Zasadniczo wystrzegali się oni ciemnej strony mocy, niemniej jednak warto tutaj wspomnieć przede wszystkim, że oni twierdzili, iż mocy należy się wyraźny szacunek za to, że pozwala im wpływać na świat, na to, jak to wygląda i tak dalej. Twierdzili, że osoba niewłaściwie jej używająca powinna zostać zutylizowana. Myślę, to jest dobre stwierdzenie. Około roku 137 roku po bitwie o Yavin, podczas drugiej wojny, można powiedzieć spokojnie secesyjnej, jest po angielsku to jako Civil War. Szli w sojusz z rycerzami Jedi oraz z pozostałościami Galaktycznego Sojuszu w pozycji do nowego zakonu Krayta. Takich kilka ugrupowań, z którymi mamy do czynienia, z którymi możemy się gdzieś spotkać, czytając w uniwersum o różnych historiach itd., itd. Jednakże czym tak naprawdę są Szarzy Jedi? Otóż, moi drodzy, przede wszystkim za czasów istnienia pierwszego zakonu Jedi charakteryzowali się oni brakiem posłuszeństwa wobec decyzji Rady Jedi. Dodatkowo korzystają oni najczęściej ze wszystkich kolorów miecza świetlnego, chociaż częściej wzmianki są o tak zwanych kolorach neutralnych, czyli chociażby niebieski, biały i tego typu rzeczy. Żółty też. Ponadto mieszają techniki sitańskie oraz techniki nauczania o rycerze Jedi w celu uzyskania jakiejś nadzwyczajnej mieszanki, uzyskania naprawdę unikatowych umiejętności w posługiwaniu się mocą, jednocześnie uważając na wpływy ciemnej strony mocy, żeby się nie dać jej zdominować. W historii starego kanonu było kilka postaci, które tak naprawdę Charakteryzowały się tym właśnie podejściem i jedną z takich bardziej znanych jest Kyle Katarn i chociażby Jaden Korr, którzy są znani z serii Jedi Knight. To ubierali się oni często w tuniki o kolorach białym lub szarym. Ale jednak spotykało się czasami szarego w zbroi albo jakimś, nie wiem, w jakimś po prostu innym stroju tak naprawdę. Wyjątkami są tutaj przedstawiciele ugrupowania Jensaarai czy chociażby Imperium Fela, którzy nosili właśnie swoiste zbroje. Jeśli chodzi o postacie, które podejrzewa się o bycie szarym Jedi, to między innymi wśród nich znajduje się zmarły w pierwszej części sagi Mrocznym Widmie Qui-Gon Jinn. Uwaga, dlaczego wam to wszystko mówię? Wiedzę o tej grupie jak gdyby uważam za podstawę do tego, żeby się dowiedzieć, kim tak naprawdę jest obecna już w nowym kanonie Ahsoka Tano. I chociaż to, o czym tutaj mówię, jest faktycznie czymś, co należy już do starego kanonu, to jednak potrzebne to jest do zrozumienia tego, co pojawia się w nowym, co tak naprawdę twórcy dają do zrozumienia. Dają nam do zrozumienia, że oni nie zapomnieli o starym kanonie. Ahsoka jako osoba, która odeszła z zakonu Jedi, nie odrzuciła wcale technik rycerzy Jedi. Wręcz przeciwnie, zaczęła ją ulepszać. Pomimo iż zaczęła łamać w pewnym stopniu kodeks Jedi, to zaczęła posługiwać się czymś, czym Jedi jak gdyby nigdy starali się nie posługiwać, czyli emocjami, negatywnymi emocjami, które mają duży wpływ na użytkownika mocy, ponieważ jest bardzo konkretna, jest bardzo cienka granica pomiędzy przejściem na ciemną stronę mocy, a byciem po tej jasnej, tak? Zmieniła również kolor mieczy z zielonego chyba, zmieniła na biały i na jej strój również sugeruje, że nie przynależy ona już do zakonu Jedi. Jej strój jest w kolorze białym i szarym. Zdecydowane odniesienie jej wyglądu i sposób rozumowania jej filozofia jak gdyby na temat mocy i posługiwania się mocą wskazuje na pierwowzór, jaki prawdopodobnie stanowili Szarzy Jedi dla twórców samej tej postaci. Jak to się dalej rozwinie, to już zostawiam twórcom oraz zostawiam wam, żebyście również tak jak ja czekali na trzeci sezon Rebeliantów i no zobaczymy, jak to pójdzie dalej, prawda? Nie zapominajcie o tym, że można mnie znaleźć również na Facebooku, również o stronce z komiksami, gadżetami, akcesoriami z różnorakich filmów, gier itd., itd., jeśli chodzi o DC, Marvela, Star Warsy i nie tylko. Mianowicie Geeksbay, link w opisie, tak więc serdecznie zapraszam. Dzięki serdeczne, cześć i niech moc będzie z wami. Pa!